Witam serdecznie, grupa ZarFund Polska. Od ponad miesiąca testuję nową przeglądarkę internetową Netbox Browser. No może już nie taką nową, ale chyba najmłodszą jednak, jaka jest aktualnie na rynku. I testuję przede wszystkim oczywiście, ile można na tym zarobić. Ponieważ korzystając z Netbox Browser możemy zarabiać całkowicie pasywnie i to na kilka sposobów. Po pierwsze, zarabiamy pieniądze za samo korzystanie z internetu. Na przykład oglądamy sobie filmy na YouTube, przeglądamy Facebooka, cokolwiek robimy. Za czas spędzony w ten sposób w internecie otrzymujemy pieniądze. Wystarczy po prostu zainstalować sobie na komputerze przeglądarkę Netbox zamiast Firefoxa, zamiast Google Chrome, to korzystamy od dzisiaj po prostu z przeglądarki Netbox Browser i korzystamy z internetu dokładnie tak samo jak dotychczas. Ale od dzisiaj dzięki temu przy okazji zarabiamy pieniądze. Dlatego może to być interesująca opcja, zwłaszcza dla początkujących osób w branży, które chcą zdobywać darmowe kryptowaluty, darmowe tokeny, to przeglądarka Netbox będzie do tego jednym z najłatwiejszych sposobów. Drugi sposób zarabiania. Przeglądarkę Netbox możemy oczywiście polecać. Za każde polecenie otrzymujemy dziesięć tokenów N B X, pod warunkiem, że osoba polecona będzie korzystać z przeglądarki przynajmniej przez miesiąc. A tokeny N B X są już notowane na kilku giełdach i dzisiejsza cena to niecałe trzy centy za sztukę, więc za każdą poleconą osobę otrzymamy niecałe trzydzieści centów, czyli nie zarobimy na tym zbyt wiele, jest to nagroda raczej symboliczna, ale jest to zawsze jakiś tam dodatek. Trzecia metoda zarabiania to stejkowanie. Dla osób początkujących szybkie wyjaśnienie. Stejkowanie polega na tym, że otrzymujemy wynagrodzenie tylko i wyłącznie za to, że po prostu posiadamy tokeny. Po prostu trzymamy sobie tokeny na swoim portfelu i za samo to zarabiamy pieniądze i nasze tokeny się pomnażają. A więc jest to forma dochodu pasywnego. I właśnie taką możliwość mamy również tutaj i nawet nie musimy w tym celu inwestować ani grosza, bo możemy wykorzystać te tokeny, które dostajemy za darmo. Tokeny, które otrzymujemy za korzystanie z internetu, o czym mówiłem na początku. A więc podsumowując, instalujemy przeglądarkę Netbox, jest to oczywiście całkowicie darmowe. Instalujemy przeglądarkę i korzystamy z niej zamiast z Google, zamiast z Firefoxa, czy jakiejkolwiek innej przeglądarki, z której korzystasz teraz. I w ten sposób za czas spędzony w internecie dostajemy darmowe tokeny i te tokeny możemy trzymać sobie na portfelu i dodatkowo zarabiamy właśnie na tym, że trzymamy tokeny. I najważniejsze, przynajmniej w mojej opinii, co trzeba w tym miejscu podkreślić, to te pieniądze zarabiają się bez naszej pracy, bez poświęcania czasu, bo z internetu korzystamy i tak. I zaraz pokażę na własnym przykładzie, ile zarobiłem w ten sposób w ciągu pierwszego miesiąca korzystania z Netboxa. Pokażę, jak to wszystko wygląda od środka, ale najpierw chcę jeszcze powiedzieć o czwartej metodzie zarabiania, jaką jest Masternode.
Masternode. To akurat jest temat może już nie taki prosty, ale nie trzeba mieć masternoda, wcale nie trzeba mieć żadnego masternoda, żeby zarabiać na trzy pierwsze sposoby, o których powiedzieliśmy sobie wcześniej. Natomiast jeśli chodzi o masternode, wprawdzie tutaj trzeba już zainwestować, ale w przypadku Netbox inwestycja nie jest duża, ponieważ trzeba tutaj posiadać dziesięć tysięcy tokenów N B X. Jeden token kosztuje nieco ponad dwa i pół centa, więc postawienie masternoda to inwestycja około dwieście pięćdziesiąt dolarów. Natomiast masternody Netbox płacą całkiem nieźle, bo na chwilę obecną prawie czterdzieści dolarów miesięcznie i jest to również dochód pasywny. Musimy tylko pamiętać, że nie jest to w tym przypadku wartość stała. Dochody, jakie otrzymujemy z masternodów, są zależne od tego, ile aktualnie mamy już aktywnych masternodów działających w sieci, a na chwilę obecną takich masternodów mamy sto dwadzieścia dwa, a tutaj mamy kalkulator i w prosty sposób możemy sobie obliczyć wysokość dochodów z naszego masternoda w danej sytuacji. No i musimy też pamiętać, że istnieje ryzyko kursowe. Masternody stawiamy raczej na dłuższy okres czasu, a za jakiś czas tokeny mogą kosztować na przykład połowę mniej. Mogą też kosztować dwa razy więcej i tego nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć. Szczegółów technicznych nie będę w tym miejscu rozwijać, na stronie Netboxa są szczegółowe poradniki w tym zakresie. A teraz przejdziemy do instrukcji, jak zacząć, jak zacząć korzystać z przeglądarki Netbox Browser, jak to wygląda od środka i ile można zarobić bez inwestycji, bez polecania i bez żadnego wysiłku na moim osobistym przykładzie po miesiącu korzystania, a nawet to było raczej około już sześciu tygodni korzystania z Netboxa. A więc jeśli chodzi o moje doświadczenia jako użytkownika, przeglądarka jest szybka i komfortowa. W zasadzie nie ma odczuwalnej różnicy, czy używamy Firefoxa, Opery, Brave'a, Chroma czy Netboxa. Działa szybko i stabilnie i pod tym względem wszystko jest jak najbardziej w porządku, ale tego już musisz sam lub sama doświadczyć. Dlatego teraz zapraszam do instalacji właśnie tej przeglądarki, przeglądarki Netbox Browser. Zaczynamy oczywiście od linku. Link znajdziesz w opisie tego nagrania. Klikamy w ten link i jesteśmy na stronie startowej. Klikamy Download, pobieramy instalkę i instalujemy naszą przeglądarkę. Install. Przeglądarka się instaluje i gotowe. Teraz zakładamy sobie konto, klikamy Get Started, podajemy swój adres e-mail, ustalamy sobie hasło, powtarzamy hasło, nie jestem robotem, akceptujemy regulamin i klikamy Create an Account. Teraz sprawdzamy naszą skrzynkę mailową, żeby potwierdzić adres. Klikamy w link aktywacyjny, Continue i teraz możemy się już zalogować do naszego konta.
I teraz najważniejsza rzecz, to jest bardzo ważne. Tutaj w tej ramce mamy nasz seed. To jest ciąg dwudziestu czterech słów i te dwadzieścia cztery słowa służą do tego, żebyśmy mogli odzyskać nasz portfel i nasze pieniądze. Gdyby się coś stało na przykład z Twoim komputerem, to bez tego nie odzyskamy dostępu do naszych zarobionych pieniędzy. Dlatego teraz przepisz sobie dokładnie słowo po słowie w takiej kolejności, jak mamy tutaj. Zapisz dokładnie i trzymaj w bezpiecznym miejscu, bo to jest najważniejsze, żeby nie stracić dostępu do portfela i Twoich pieniędzy. Oczywiście to, co widzisz na ekranie, to nie jest mój seed do mojego portfela, jest to tylko przykładowy zestaw słów, ale Twój prawdziwy seed będzie wyglądać dokładnie tak samo, kiedy będziesz instalować swoją przeglądarkę i Twój portfel. Dlatego teraz klikam przycisk Copy, otwieram notatnik i zapisuję sobie mój seed w notatniku i zapisz sobie ten plik na jakimś innym urządzeniu, na przykład na jakimś pendrive'ie. I teraz klikamy Save, Confirm i jesteśmy zalogowani. I teraz musimy ustalić swoje hasło do płatności, Payment Password. To hasło też sobie gdzieś zapisz i schowaj w bezpiecznym miejscu. Ustalamy to hasło, klikamy Set Password i gotowe. I już na starcie otrzymujemy promocyjne dwadzieścia jeden tokenów na start, dwadzieścia tokenów otrzymujemy za instalację przeglądarki i jeden token za skorzystanie z linku polecającego. I teraz przechodzimy do zakładki Stake i tutaj, ponieważ chcę, żeby moje tokeny się pomnażały, czyli to, o czym już mówiłem, żeby zarabiać na tym, że trzymamy tokeny w portfelu. Żeby to zrobić, tutaj wpisujemy, ile tokenów chcemy przesłać do stakeowania. Tutaj wpisujemy nasze hasło, payment password, które sobie ustaliliśmy wcześniej. Klikamy Send. I w tym momencie przesyłane tokeny mają status Staking Pending i za chwilę pojawią się tutaj i w tym momencie już nam zarabiają. Po pierwszym tygodniu korzystania z Netboxa zarobiłem trzydzieści sześć tokenów. W tym momencie od razu przesyłam je do stakeowania. Staking Pending. Tutaj pracuję już dwadzieścia jeden tokenów, które przesłałem poprzednio. I po chwili tokeny poszły do pracy. Łącznie mamy już pięćdziesiąt siedem tokenów. Przejdźmy z powrotem do naszego portfela. Ostatnia transakcja minus trzydzieści sześć. To są właśnie te tokeny, które przed chwilą wysłałem do stakeowania. czternastego sierpnia dostałem bonus trzy tokeny. Tu jest napisane referral program, ponieważ jest to nagroda za skorzystanie z linku polecającego, kiedy zakładałem sobie konto. Po pierwszym tygodniu korzystania z przeglądarki otrzymujemy taki właśnie bonus. Tutaj mamy nagrodę za aktywność, cztery i pół tokena za ostatni dzień. Im więcej czasu spędzimy w internecie w ciągu ostatniej doby, tym nagroda jest większa. Jeśli chcesz, to nawet nie musisz siedzieć cały czas przed komputerem. Możesz sobie puścić na przykład YouTube, żeby ci grało cały dzień, całą noc, kiedy chcesz i też będzie ci naliczać tokeny.
I tutaj mamy nagrodę za stejkowanie, za trzymanie tokenów na portfelu, zero przecinek cztery tokena za ostatnią dobę, czyli łącznie zarobiłem dzisiaj prawie osiem tokenów N B X. I teraz oczywiście stake. Tu już pracuje pięćdziesiąt siedem tokenów i dokładamy kolejne. I działa już sześćdziesiąt pięć tokenów. Im więcej mamy tokenów, tym oczywiście więcej zarabiamy. piętnastego sierpnia cztery tokeny za korzystanie z internetu i ponad pół tokena za stejkowanie i tak dalej. Nasze dochody doliczane są do naszego salda codziennie około godziny dziesiątej za dzień poprzedni i tak każdego kolejnego dnia kolejne tokeny. Podsumowując, do dnia dzisiejszego odebrałem już dwieście czternaście tokenów N B X. Ile to jest w przeliczeniu na złotówki, to zależy od kursu, który dynamicznie się zmienia. Natomiast dla mnie najważniejsze jest to, że te pieniądze zarabiają się każdego dnia bez mojego udziału, bez poświęcania na to czasu. A sama przeglądarka, uważam, jest lepsza od Chroma i od Firefoxa z pewnością. dwieście jeden tokenów tutaj cały czas pracuje, a na koncie głównym mam tutaj trzynaście tokenów. I zostawiłem je tutaj, żeby pokazać, w jaki sposób możemy te tokeny sobie wypłacić i sprzedać na giełdzie. Ponieważ jeżeli ktoś nie chce, to nie musi stejkować, możemy od razu swoje tokeny wypłacić sobie i sprzedać. Tokeny N B X notowane są na kilku giełdach, na przykład na giełdzie P dwa P, B dwa B i właśnie na tą giełdę wyślę teraz tokeny. Logujemy się na giełdę, pobieramy nasz adres do depozytu.
Kopiujemy. Wracamy tutaj, klikamy Send, wklejamy ten adres, kwota, wyślę sobie na przykład pięć tokenów, hasło, send, gotowe. I mamy nasze tokeny na giełdzie, możemy je teraz sprzedać i wymienimy sobie na przykład na bitcoina. A co zrobić z naszymi bitcoinami? Tego tłumaczyć nie będę. Myślę, że wszyscy doskonale to wiemy. Zapraszam do przetestowania przeglądarki Netbox Browser. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.